Cześć, witam was serdecznie. Mamy środę. E, o ile dobrze pamiętam, to jest dwudziestego pierwszego sierpnia dzisiaj. Ech, jeszcze rzepaku nie posiałem, ale e, chodziło o to, żeby posiać wapno, rozsiać wapno. No i nie miałem tego wapna, zadzwoniłem do gościa. To rok temu mi przywoził, bardzo szybko mi przywiózł. No ale coś w tym roku się ociągał. No i pod koniec tygodnia tam była rozmowa, że się po niedzieli odezwie. Oczywiście ja go trochę musiałem przykatować. Mówi środa, środa dwunasta, dzisiaj jest środa, już jest czternasta. Środa dwunasta. Ja mówię, no nie no, niech będzie. Trochę mi nie pasuje, ale dzwonię rano tego, osiemnasta. A, bo podziękowałem. Bo mam inne wapno. Na miejscu już leżało od wczoraj. Właśnie. A z Michałem się jakoś policzę. Właśnie do, do Michała wczoraj przyjechało, gdybym wcześniej mu mówił, to by do mnie pojechało. No jakośśmy się nie zgrali. Więc tak to wszystko będzie wyglądać. Będziemy rozsiewać wapno, a ja mu nie wiem, później odkupię, czy... No mówię, no jakoś się dogadamy na pewno. A no, piskle. Skąd się ten pesz tu kurwa bierze? Ja pierdolę.
Z pozorki, kurwa.
Zabawne. Na grubo. Kurczę, nie było mnie tu sporo czasu. A ja tu powinienem yy, opryskać. Ale i tak będę musiał pryskać na samosiewy zbóż, ponieważ Jak widać, e, nie było jeszcze uprawione ściernisko. Nie wyrabiam się, po prostu się nie wyrabiam. Czasu mi brakuje na wszystko. I tak to wygląda. Kurde, byś szybciej trochę jechał, bo w to i z powrotem i rozsiewasz. Coś tu nie leci jedna strona za bardzo. No tak myślałem. Sporo takiego, takich grud, kurczę. Wiecie co? Już jest drugi dzień. Eee, tak, jak widać po mojej brodzie, która znikła. Eee, I tak, mam nawóz posiany, mam eee, zwapnowane, mam nawóz posiany. Teraz jadę potalerzować trochę. I co tam widzimy? Tam widzimy żurawie. Dlatego wyciągnąłem kamerę, bo yy, no nie nagrywałem jakoś tak, e, robota mnie wciągnęła. O, właśnie wlatują. Mam nadzieję, że to będzie widać, bo żurawie są dosyć rzadko spotykanymi ptakami, a jest ich dużo. E, widziałem parę lat temu tutaj w okolicy dwa żurawie. Dwa, a ich jest dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. Razy dwa to ze dwadzieścia, ze dwadzieścia było ich. Może i lepiej. Także e, pokaźne statko. Niestety nie robimy zgodnie e, ze sztuką, jakby to powiedzieć, tak porządnie od A do Z. Po prostu mm, jak zwykle wynikły różne sytuacje, które wpłynęły na to, że nie mogę tego zrobić jak należy, ponieważ po prostu się nie rozdwoję. Powinienem to już dawno mieć e, opryskane, stalerzowane i tak dalej, i tak dalej, ale nie mam tego zrobionego, więc e, jedziemy na skróty, a później się będziemy martwić.
Ja mam bardzo ambitny plan, że tu jutro posieję rzepak. Ja wiem, że to może się nie każdemu spodobać, ale co mnie to obchodzi, po pierwsze, po drugie, e, po drugie, no mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. Dlaczego to robię, nie? E, to tak powiem pokrótce, bo i tak go trzeba będzie pryskać. No kto nie pryska rzepaku? Każdy pryska rzepak. Więc e, powiedzmy, nie boję się tutaj samosiewów zbóż. W tym roku decyduję się na e, zabieg doglebowy. E, trzy lata temu, trzy albo cztery lata temu e, zraziłem się do doglebówki. Na czym to stanęło? Aha. E, że zraziłem się do tych, do, do zabiegów doglebowych parę lat temu, ponieważ e, pogoda tak zadziałała, że ten e, chlomazon, bo to głównie o chlomazon chodzi, został e, wmyty w głąb ziemi. I wtedy ten rzepak się strasznie męczył. Jestem na drugim polu i coś wam pokażę. <laughs> Sąsiad mi psikusa zrobił, bo mam tutaj uprawione tak parę metrów, z dziewięć metrów. I przyjechałem tutaj nawóz rozsiewać. I tak what the fuck, co tu się stało, nie? Dlaczego? Także dziękuję sąsiedzie, że trzy przejazdy mi zaoszczędziłeś, ale nie dawało mi to spokoju. Dlaczego, dlaczego akurat tak zrobił? I dowiedziałem się, bo mi tutaj inny pan podpowiedział, że po prostu przejeżdżał tędy na swoje pole i opuścił talerzówkę. Bo ja już tutaj jakieś teorie zacząłem snuć, nie wiem, że mu się badyle nie podobało, <laughs> czy coś. O, i tak. Ja się zastanawiałem, o co chodziło, a może mówię... Jeszcze myślałem sobie, że specjalnie tak przejechał, żeby było widać, czy dziki w kukurydze chodzą, żeby ślady było widać. Nie wiem, już tak... No, no nie miałem pomysłu, dlaczego. Nie wiem, jak ja się wypłacę za to. No i witam kolejnego dnia. Yy... Zostało mi jeszcze tutaj jakieś półtorej hektara, myślę. Robię z takim agregatem od Michała. Robię to na szybko, tak jak mówiłem. Yy, dzisiaj mam zamiar posiać tutaj rzepak. Yy, wczoraj tutaj stalerzowałem.
Ale to chyba będzie na jednym filmie. Eee, stalerzowałem i pojechałem po ten agregat. Pojechałem jeszcze na trzy inne kawałki i tam nie było talerzowane. Na dwóch kawałkach było ok, a na jednym, gdzie więcej badyla wyszło, gdzie randapowałem, trochę się ciągnęło. Eee, no i tam trochę narobiłem takiego e, partactwa, że tak powiem. Ale myślę, że jak uczepię talerzówkę z siewnikiem, to jakoś to załatwię. Zgaszę silnik, będzie lepiej. Bo mam tylko parę słów do powiedzenia. E, a więc tak, robię już tu jakieś godzi-, jakąś godzinę, no trochę ponad. E, I sprawa wygląda w ten sposób, że na dworze jest fajnie, chłodek, bo jest, jest rano. E, jak wyjdę, to ogólnie mam gę-, pfu. Jak wyjdę, to mam gęsią skórkę, bo jest chłodno. A tutaj już jest po prostu nie do wytrzymania. Jest gorąco, nie mam klimy w traktorze. Wszystko mi się grzeje. Dach jest czarny, yy, więc od słońca dach się nagrzewa. Od spodu, od silnika się grzeje. Kabina, wiadomo, zamknięta, nawiew włączony na maksa, to nic nie daje. Wczoraj robiłem do nocy. Yy, no i w nocy najlepiej jest nim robić, bo w nocy jest najchłodniej i słońce nie świeci. Więc już temperatura jest w miarę, ale po całym dniu już miałem dosyć i w głowie mi tak dudniło, że yy, dałem sobie spokój i też nie chciałem tutaj po nocy jechać. No i słusznie, bo już parę kamieni złapałem i yy, lepiej jest, jak się widzi, co się robi. Za dnia oczywiście, no bo światło mamy. Ja współczuję ludziom, którzy robią sześćdziesiątkami, naprawdę. Mi w takim traktorze, no może, może mam już wydech przepalony, bo jest w nim po prostu głośno. A w sześćdziesiątce, szczególnie z kabiną, bo bez kabiny jest sześćdziesiątka, to jeszcze jest inaczej. Ale jak jest kabina w sześćdziesiątce, to jest yy, no, straszny hałas. Więc trzeba by było sobie jakieś yy, nauszniki yy, zorganizować. Yy, tutaj u mnie tak samo jest. Tak samo po prostu jest nieprzyjemnie, nie ma komfortu. Yy, cały dzień kombajnem jeździłem. Nie mówię, że dzisiaj. Ogólnie mówię, że cały dzień kombajnem jeździłem od rana do wieczora. I powiem wam szczerze, że zmęczenie jest, no bo wiadomo, od rana do wieczora to człowiek jak coś cały czas robi, to już będzie zmęczony, co by nie robił. Ale nie ma czegoś takiego jak na przykład tutaj. Przyzwyczaiłem się do dobrego. Klima, e, jest dosyć cicho w kombajnie, więc e, No więc ten komfort pracy jest y, dużo lepszy, dużo na, na, na dużo wyższym poziomie. W tamtym roku jeszcze jak kosiłem forszem, e, to pięć litrów wody spokojnie wypijałem przez, przez dzień koszenia, jak nie więcej. Wszystko wylewałem z siebie przez y, skórę, bo człowiek się poci. I później wsiadałem w ten traktor i mówiłem, no kurczę, nie bardzo jest tym traktorem, bo jest gorąco, ale jakoś da się wytrzymać. A w tym roku, jak pokosiłem sobie z, z klimą, przyzwyczaiłem się, że można pracować w cichych i bardziej komfortowych temperaturowo warunkach i już mi nie pasuje. Ja już tu parę lat temu chciałem założyć klimę i dostałem zjebę od ojca. Powiedział mi, że tylko wygody szukam. A i słusznie. To trzeba sobie szukać wygody, trzeba sobie pracę e, umilać, usprawniać i tworzyć sobie coraz bardziej komfortowe warunki. Bo ja nie mówię, żeby nie pracować, tylko żeby pracować w lepszych warunkach, żeby ta praca była mniej męcząca. Dobra, tyle pogadanki. E, pokażę wam pole, jak wygląda. Strasznie to wygląda. Strasznie, no mówię, no zaciągnęło mi się jak zawsze. Ale mam, mam w tym roku bardzo dobry czas, bo jestem mniej więcej tydzień, dosłownie jestem tydzień w przód. Jestem tydzień w przód na tym, ee, przy siewie rzepaku, bo jak go dzisiaj prawdopodobnie posieję, jak nic mi się tam po drodze nie wydarzy. W tamtym roku trzydziestego pierwszego chyba e, był siany. Dwa lata temu tak samo. A nie, już w tamtym roku we wrześniu, już nie pamiętam, kiedy był dokładnie siany. Też wapno było i tak dalej, i tak dalej. W tym roku się zwinąłem szybciej. E, ale przynajmniej więcej, a, a więc, tfu, i więcej hektarów wykosiłem, bo przecież kosiłem u kolegów. Więc tutaj e, no dobry czas jest. No ale to też jest przez to, że między innymi pogoda e, załatwiła żniwa, które były dużo wcześniej. Jeżeli byłyby w normalnym terminie, no to ciężko byłoby się e, obrobić. E, zobaczymy za rok, jak to będzie. E, jeszcze bardziej będę musiał się lepiej zorganizować. No bo ogólnie tru- trudno jest, a to tak pokrótce powiem, bo trudno jest to wszystko spiąć, jeżeli ma się naprawdę duże odległości do pokonania. Jeździć z jednej gminy do drugiej gminy. Czas, czas, to wszystko czas kosztuje. I no właśnie. I, i ten, o, ten czas się tylko rozchodzi w tej chwili. Że się człowiek nie wyrabia, bo, bo brakuje czasu.
Chodź pies, albo, albo jedziesz, albo biegasz. Powiedz. Jedziesz czy biegasz? Jedziesz. To nie to, że ja, nie to, że ja późno wstałem dzisiaj, nie, nie. Ale zanim wstałem, zanim się ogarnąłem i tak dalej. Zanim tu jeszcze przyjechałem, bo przecież mam kawałek, no to ten czas mija właśnie i zazdroszczę naprawdę. Powtarzam to pewnie wiele razy, może nie zawsze to wrzucam w filmiki. Zazdroszczę ludziom, którzy wychodzą z domu i są na gospodarstwie. Bo wtedy jest zupełnie inna organizacja pracy. No po prostu wstajesz, wychodzisz i robisz. I tyle. To jest piękne. Może kiedyś tak będę miał, albo już nie będę gospodarzył. Po co? Nie wiadomo, gdzie mnie życie poniesie. Taki agregacik zdaje się niepozorny, ale wcale lekko nie ma. Przydałby mi się ten agrolif, co go testowałem ostatnio na wiosnę. Jakbym miał kasę, a nie mam, żadna tajemnica, <coughs> to bym kupił sobie taki agregat. Ten z agroliftu. Naprawdę fajna sprawa. Ale zastanowiłbym się, czy to byłoby dobre rozwiązanie w tej chwili kupować taki agregat. Czy być może stanie się cud i kupię sobie większy ciągnik i wtedy większy agregat. Trzybelkowy na przykład. Raczej cud się nie stanie, bo z tego co widzę, to w rolnictwie jest coraz gorzej. Nie coraz lepiej, tylko coraz gorzej. Ciekawych czasów dożyliśmy, nie są to przyjemne czasy dla rolników. Można powiedzieć, że są fajne nowe sprzęty yy, i to jest przyjemne. No, poniekąd się zgodzę, tylko jakby to powiedzieć, yy, zarobki wcale nie wzrastają, żeby te sprzęty wszystkie kupić i je utrzymać. Co z tego, że są, jak ludzi na to nie stać.